O matku! Połączyłem miskę z ziarnem i otrzymałem miskę z ziarnem. To niewiarygodna nowość. Jestem odważny. Jestem odważny, ale nie głupi. Bez konkretnego powodu wolę nie drażnić bestii. Te jego zębiska, ten mord w oczach. Rower napędza trasę, a może trasa mogłaby napędzać rower? Diesel, chodź tu, chomiczku. Mniam, mniam, cacy dla gryzu. Pójdziesz ze mną, dobra? Siedź i się nie ruszaj, dopóki nie powiem. Trochę za krótka. Łańcuch. Odklejam od podkładu. O! Udało się. Łańcuchów nigdy nie za wiele. <laughs> Czary mary i siup. Łańcuch na przykład rowerowy gotowy. No i proszę, jaki jestem zmyślny. Reksiolot napędza teraz kołowrót. Spróbuję jeszcze raz, no co mi tam. Jestem gotowy na wszystko. Co tam macie, he? Mam!
Siup. Dobrze. Zły wagonik. Trochę się długo chyba. Dobrze. Brzdęk. Ile tego wyrzucają? Panie Sergio, seniorze, szukam kogoś, kogo pan chyba zna.
Chyba nie znam.
O, taki grubawy w czapce, no, robił zdjęcia podczas rewolucji. Wiem, że pan z nim wtedy rozmawiał.
Grubawy. A, Xavier, mój kuzyn Xavier, trzeba było tak od razu.
A gdzie go znajdę?
Mieszka i pracuje na sklepieniu, rzadko bywa w mieście ostatnio. Jakoś tak po rewolucji się chłopak wyciszył i poświęcił pracy.
Muszę koniecznie z nim porozmawiać. Gdzie jest to całe sklepienie?
Jak to gdzie? Wszędzie nad nami. Zaznaczę panu, jak trafić do domu Xaviera.
<clears throat> Tak. Może pan... Jestem zajęty, więc musi pan sobie sam poradzić. Oto klucz. Zdjęcie jest w sejfie.
No a jak mam otworzyć sejf?
Musi pan dobrze ustawić pamiątki.
Aha, no dobrze. Może jakaś podpowiedź?
Środkowy ma być pusty. Piłka ma być w lewym górnym. Konik ma stać między dwoma misiami. Wszystkie czerwone mają być w prawej kolumnie. Samolociki mają stać obok siebie. Lalka nie powinna stać nad czerwonym misiem.
Odkluczam i... Czyżbym coś zepsuł?
A co tam się dzieje?
Nic, nic, absolutnie nic. Ma pan teraz nieco przestronniejszy dom. Tak całkiem ładnie doświetlony i w ogóle. Zimą może być nieco chłodnawo, ale jakiś koc czy moher rozwiąże problem.